Hej, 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 kochani, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Kolejna premiera, wznowienie zdrapki Szybki Milion. Zdrapka w obiegu już była, już nawet nie wiem, czy była, jak ja drapałam. Możliwe, ale nie pamiętam, ale wiem, że była zdrapka za dwadzieścia złotych. Prezentuje się wizualnie całkiem spoko, fajny, niebieski, taki lazurowy kolorek. Co my tu mamy? Tak jak poprzedniczka, ostatnia, za dwadzieścia złotych drapiemy od góry do dołu grami od jeden do pięć. W pionie szukamy wygrywających liczb, gwiazdy, która nam tu guzik daje, bo przypisaną kwotę, i worek z automatu daje nam siedem dych. Stopni wygranych dziesięć, od dwudziestu złotych do miliona. Ja mam dwie zdrapki, no bo dwadzieścia złotych koszt, cztery dychy wkładu. Numery, jakie wybrałam, to jeden i siedem. Trzymajcie kciuki, fajnie by było, jakby coś było. Bierzemy się za drapanie, zostawcie co trzeba, trzymajcie kciuki. No i lecimy. O proszę, tutaj są takie małe te liczby. Szukamy czterdzieści dziewięć, a zaczynamy bokiem. czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt sześć i pięćdziesiąt cztery. Gra druga, szukamy trzydzieści siedem, a jest trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści jeden i szesnaście. Szukamy czterdzieści sześć, jest pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery i pięćdziesiąt osiem. Szukamy trzydzieści pięć, a jest osiemnaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, trzynaście i dwadzieścia trzy. I szukamy dwunastki, a jest pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia siedem, piętnaście, czterdzieści cztery i dwadzieścia dziewięć. Pustak, pustak, pustak. I druga, a zarazem ostatnia zdrapka z numerem siódmym. Szukamy pięćdziesiąt dziewięć, a mamy pięćdziesiąt jeden, trzynaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, czterdzieści cztery. Szukamy dwunastki, jest dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia siedem i trzydzieści trzy. Szukamy dwadzieścia cztery, jest czterdzieści dziewięć, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt sześć, szesnaście i trzydzieści pięć. Szukamy siedemnastki. Już mi się nawet wyczytywać nie chce.
Nie ma i ostatnia szansa, szukamy czterdzieści pięć. Jest, jest trafienie. No to nie będzie zera. I co my tu mamy? dwadzieścia złotych. Także nie wiem, czy się śmiać, czy płakać. Połowa odzyskana. Dobra, nie wiem, gdzie te kontrole, nie będę ich szukać. Tak, nie będę ich szukać, a szukam. Mamy B, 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 ok. Tutaj zrobili pomiędzy, także na czterdzieści złotych wkładu, dwadzieścia złotych, połowa, no, z braku laku i kit dobry. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie co trzeba, raz jeszcze mówię. Yy, no, nie było hasła, a i nie będzie. <laughs> Żegnam się z Wami. Szybka taka premiera, <laughs> cztery nawet minuty, niecałe, ale nie ma co pierdzielić makaronu na uszy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.